Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Jackowi Cielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu i Jakubowi Urbanowi, Weronice Ostrowskiej, Pani Wące, Marcinowi Płucowi, Marii Greenland, Aleksandrze Sobel, Focena Haju, Tajemniczemu Panu X, Gracy i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo, pozdrawiam Was i trzymajcie się. Dzień dobry. Dzisiaj kolejna recenzja książki wybranej przez jednego z moich patronów. Tym patronem <laughs> jest Foka na Haju. Oczywiście bardzo serdecznie pozdrawiam. I dzisiaj pogadamy sobie o powieści Na ostrzu noża. Natomiast doprecyzuję od razu, jest to powieść Na ostrzu noża autorstwa Mirosława chyba Żambocha. Znaczy z tego co wiem, znaczy dostałem taką wiadomość, że to się czyta Żamboch, nie Zamboch. Ja z czeskim raczej tak średnio, <laughs> mówiąc delikatnie. Natomiast no, mam nadzieję, że to prawda, faktycznie. Mówię o tym w ten sposób dlatego, że kojarzę przynajmniej jedną książkę jeszcze, która ma taki tytuł i to jest powieść bodajże Patryka Nessa. Także dzisiaj nie o tym. I może wam po prostu przeczytam fragment wiadomości, którą dostałem od Foki, bo ona, myślę, jest dobrym wprowadzeniem do tej recenzji. Mianowicie, wiadomość ta, ten fragment brzmi następująco. Wspominam tę książkę jako takie swoje pierwsze 10 na 10. Jeden ze swoich pierwszych zachwytów z czasów, swoich początków z czytaniem książek. Zbieram się od jakiegoś czasu po powrocie tej pozycji po latach i jestem ciekawy, czy mnie do tego ostatecznie skłonisz, czy może raczej przekonasz do tego, aby nie psuć sobie dobrych wspomnień. Więc dzisiaj mówimy o książce, jakby nie było, której wybór został podyktowany nostalgią. Także najpotężniejszym narzędziem, jeżeli chodzi o ocenę jakichś tworów popkulturowych. No i generalnie muszę powiedzieć, że nie jestem zachwycony. To znaczy, to nie jest zła książka, to nie jest poziom, no nie wiem, Benjamina Szułda moim zdaniem, ale to nie jest książka, która mi się jakoś bardzo podobała, szczerze mówiąc. To znaczy, jeżeli byśmy sobie zrobili jakieś spektrum, gdzie, wiecie, po jednej stronie macie moje ulubione serie typu Malazan, typu Pierwsze Prawo, nie wiem, Pieśń Lodu i Ognia, nie, jakieś książki Guya Gavriela Kaya, a po drugiej stronie byłyby te absolutnie najgorsze twory, na które natrafiłem, typu, nie wiem, Zakon Drzewa Pomarańczy, kontynuacja, czy prequel w zasadzie, typu książkowy Baldur's Gate, typu Przeklęta, no to ta książka myślę, że byłaby gdzieś po środku. Ja rozumiem, że można czerpać z tej książki przyjemność, wyobrażam sobie to, natomiast mnie nie zachwyciła. Ciężko mi tak jednoznacznie, wiecie, zachęcić mi tutaj fokę do powtórki albo tę powtórkę odradzić, ale no to nie jest tak, że bawiłem się jakoś wybitnie. Natomiast spróbujemy sobie o tym oczywiście tutaj powiedzieć. Dla kontekstu, też pewnie po miniaturce to widzicie, jest to, jak już napomknąłem, książka czeska. Wydaje mi się, że to jest pierwsze czeskie fantasy, jakie czytałem. Do tej pory moja jedyna styczność z czeską fantastyką, no to chyba Żwirek i Muchomorek <laughs> jedynie, szczerze mówiąc. Rumcaj w sumie też miał elementy fantastyczne. No ale umówmy się, nie o to chodzi tutaj. To jest książka, która w Polsce wydana została przez Fabrykę Słów. I szczerze mówiąc, patrząc sobie na tę okładkę, którą akurat ja posiadam, w sensie to wydanie, Jezu, jakie kiedyś brzydkie były okładki książek. W sensie Fabryka Słów kiedyś miała tak szkaradne okładki, gdzie mieliście po prostu jakąś taką parszywą gębę na pierwszym planie i to jest tyle. Tym bardziej, że znaczy to nie jest zarzut, jeżeli chodzi o wygląd, ale ewidentnie ta wersja okładkowa, którą ja mam, no myślę, że nawiązuje do Wiedźmina. Albo to jest po prostu moje skojarzenie. Jeżeli chodzi o fabułę, no to głównym bohaterem tej książki, całej serii zakładam, jest niejaki koniarz, najemnik, raczej twardziel niż nie. Zresztą pierwsza wersja opisu tej książki to jest, z pamięci cytuję, więc mogę jakieś przekłamanie tutaj umieścić, ale był fragment, że koniarz to bohater, przy którym Rambo i inne predatory wymiękają, czy coś takiego. No jakbym miał postawić pieniądze, szczerze mówiąc, to bym raczej postawił na Rambo, a na pewno na Predatora. <laughs> Natomiast faktycznie koniarz, Jezu, mi się głos złamał. Faktycznie koniarz jest twardym gościem, twardym najemnikiem. I poznajemy go w momencie, kiedy dostaje on dosyć nietypową propozycję. I szczerze mówiąc, cała fabuła wydaje mi się dość nietypowa, jak na fantazję. Wydaje mi się, że rzadko taki motyw mamy poruszany. To znaczy koniarz dostaje ofertę. Oferta ta polega na tym, że koniarz ma zorganizować i doglądać pewnej karawany. To znaczy ma on upewnić się, że karawana faktycznie wyruszy i dotrze do pewnego miejsca, gdzie ludzie, którzy tam dotrą, mają założyć osadę. I faktycznie nasz bohater się zgadza, bo jeżeli chodzi o finanse, propozycja ta jest bardzo kusząca. Natomiast oczywiście to nie jest tak proste zadanie, to znaczy zarówno z zewnątrz, jak i z wewnątrz pojawiają się pewne niedogodności osoby, które chcą sabotować to zadanie. I wydaje mi się, że nie najgorszym punktem startowym będzie powiedzenie dwóch rzeczy, bazując na pewnym moim wyobrażeniu i moich skojarzeniach.
Nie ukrywam, że przez wiele lat, i chyba już to kiedyś mówiłem, Fabryka Słów kojarzyła mi się głównie z taką fantastyką klasy B, czyli taką, wiecie, prostą, nie lubię tego określenia, taką prostą, męską, twardą, bezkompromisową fantastyką, gdzie nie ma mieć specjalnej głębi, ale ma się dziać, ma być krwawo, trochę może przaśnie, z tym mi się to mniej więcej kojarzyło, to wydawnictwo. Wydaje mi się, że Fabryka Słów w trochę inne strony obecnie idzie. I wydaje mi się, że troszkę taka jest ta książka, to znaczy to jest takie fantasy klasy B, aczkolwiek wydaje mi się, że to jest takie fantasy klasy B, które działa jednak lepiej niż na przykład Benjamin Ashwood. I rzecz druga, która akurat jest dla mnie problemem. Gdybym miał powiedzieć, z twórczością jakiego innego autora kojarzy mi się ta książka, gdybym w ogóle dostał tę książkę bez jakiegokolwiek, no nie wiem, podpisu, jakiejś podpowiedzi, kim jest autor, czy bez po prostu żadnej informacji i musiałbym strzelić w jakiegoś autora, którego znam i coś czytałem, to powiedziałbym, że pisarstwo, że styl, że ogólny ton kojarzy mi się trochę z Jackiem Piekarą. Trochę miałem takie skojarzenie, czytając Na ostrzu noża. Równocześnie wydaje mi się, że to jest książka jednak, która lepiej działa po prostu jako rozrywka, ale jeżeli chodzi o styl, to bardzo mi się to kojarzyło z Jackiem Piekarą. Z tymi tomami cyklu inkwizytorskiego, które czytałem. I to jest też jeden z moich większych zarzutów, to znaczy mój główny zarzut względem tej książki to jest coś, co sobie określiłbym jako suchość. To jest bardzo sucha książka, uważam. I czytawszy tę książkę, nie czułem żadnych emocji. Uważam, że to jest bardzo mało humoru, że tutaj jest bardzo mało jakichś emocjonalnych scen, bardzo mało momentów, zdarzeń, fragmentów, które sprawiłyby, że ja bym coś czuł. Smutek, radość, no nie wiem, strach przed tym, że stracę jakiegoś bohatera, jakieś większe zaangażowanie. Nie ma tutaj takich fragmentów. Mamy intrygę. Aczkolwiek powiedziałbym, że intryga no po prostu tutaj jest, żeby pchać te wydarzenia do przodu. To nie jest, <laughs> wiecie, to nie jest coś, co totalnie mnie zwaliło z nóg, to nie jest jakaś, wiecie, gra o tron, pieśń lodu i ognia. I wydaje mi się, że w kontekście jakichś tam zwrotów akcji, no nie zaskoczę was tutaj dużo, po prostu. No i też poza tym, mówiąc sobie o tym wydaniu, które ja posiadam, które było podzielone na dwa tomy, pierwszy jest zdecydowanie bardziej nudny <laughs> po prostu. Tam się niby się coś dzieje, ale jednak w dużym stopniu my po prostu jesteśmy w jednym miejscu i wydaje mi się, że ciężko się zachwycać. Ta bardziej, nie wiem, widowiskowa, bardziej emocjonująca w teorii część tej książki to jest definitywnie część druga, gdzie faktycznie mamy podróż, mamy więcej starć i jakichś tam powiedzmy, że mocniejszych wydarzeń. Tak więc ponownie, jeżeli ktoś szuka takiej właśnie książki fantasy klasy B, to wyobrażam sobie, że ta książka może mu się spodobać. Ale też, no wiecie, ja nie będę tutaj próbował was oszukać. Są pewnie lepsze książki klasy B, jeżeli mówimy o gatunku fantasy, niż to. Myślę, że Poniekąd ten fragment z opisu Fabryki Słów nie jest jakiś bezzasadny, bo ta książka to jest dla mnie taki trochę książkowy odpowiednik, jeżeli mówimy o literaturze fantasy, jakichś filmów, może nawet nie z Arnoldem, ale na przykład ze Stallonem albo z, nie wiem, Van Damme. Głównie ze Stallonem to jest lepsze skojarzenie. Czyli wiecie, to jest coś, co leciało sobie w telewizji i to się da obejrzeć, jakąś tam radość z tego czerpać, ale raczej nie daje ci to wiele więcej. Więc jeżeli ktoś szukałby takiej właśnie książkowej wersji jakiegoś filmu z Sylwestrem, Jezu, czy ja powiedziałem, że ze Stallonem? Nie chodziło mi o Stallona, chodziło mi o Seagala, Steven Seagal. Jeżeli chodzi o postacie, to wypada to bardzo średnio. Uważam, że praktycznie każda postać drugoplanowa jest straszliwie płaska i bardzo nieinteresująca. Najlepiej wypada Koniarz. Koniarz jest, jeżeli chodzi o wygląd, raczej <laughs> niepociągający. Znaczy widać, że niektóre walki odcisnęły pewne piętno na jego fisis. Aczkolwiek wypada on całkiem nieźle. Znaczy nie jest to jakaś najbardziej interesująca i głęboka postać, ale jako ten, wiecie, twardy najemnik z zasadami, który wygląda odstraszająco, ale jednak nie jest złym człowiekiem per se, jest okej. Jest okej. My przez większość czasu siedzimy jego w głowie, przez większość czasu mamy pierwszoosobową narrację. Czasami mamy narrację w trzeciej osobie, kiedy śledzimy kogoś innego. Natomiast Koniarz jest wystarczająco okej bohaterem, żeby chciał się to czytać. Nie jest to postać, o której bym myślał godzinami, ale on działa jako główny bohater w miarę okej. Reszta postaci tutaj jest z tym dużo gorzej, uważam. W ogóle <laughs> bardzo mnie bawiły imiona. Wydaje mi się, że nadawanie imion w tej książce jest bardzo niekonsekwentne. Mamy Koniarza, mamy na przykład Kowalskiego, jest bohater, który się nazywa Masner, jest Lucy, jest Hatowu. Mam wrażenie, że z każdej możliwej parafii, jeżeli chodzi o inspirację, te imiona były brane. Ale jak mówię, jeżeli chodzi o jakiś charakter, jakąś wyrazistość, to ci pozostali bohaterowie, no tak sobie raczej <laughs> wypadają. Więc bohaterowie poza Koniaszem, który też, umówmy się, nie jest jakimś wybitnie napisanym bohaterem, jest po prostu okej. Raczej średnio to wypada. Fabuła ma swoje okej momenty, ale to też nie jest coś, wiecie, co sprawiłoby, że wyrywałbym sobie włosy z głowy, że o Jezu, jakie to było dobre, co teraz będzie dalej, muszę wiedzieć. Nie, no fabuła toczy się. Przez większość czasu dość powoli. Szczególnie ta pierwsza połowa, mam wrażenie, jest, no wiecie, to jest pół książki, zanim oni faktycznie na dobre wyruszą. A w kwestii światotwórstwa również bez szału. Znaczy nie ma tutaj chyba żadnego elementu, który sprawiałby, że ten świat jest czymś ciekawym. Nie ma jakiegoś elementu, który by go wyróżniał. Po prostu jest. No jest jakiś świat, w którym się coś tam dzieje. Ale jeżeli chodzi o jakieś charakterystyczne elementy, to nie. To jest po prostu quasi średniowieczny świat. Bez jakiegoś takiego wyrazu. Po prostu jest. Być może tak miało być. Być może autor po prostu nie chciał zaprzątać sobie głowy światem <laughs> per se. Ale no, dla ciekawego świata tego raczej nie powinniście czytać. Porównywalnie jest z językiem. Jak mówiłem, on mi się trochę kojarzy z Jackiem Piekarą i jego sposobem pisania. Natomiast jeżeli chodzi o styl, który jest, wydaje mi się, po prostu poprawny, Z nim jest też taki problem, jaki ja mam właśnie z całą tą książką, czyli brakuje w nim życia, brakuje w nim jakiejś wyrazistości, jakichś emocji. Nie ma tu jakiegoś przełamania humorem, nie ma tu jakichś wielu dramatycznych scen, a jeżeli ktoś ginie, to mam to ginie na takim etapie, że mnie to już jako czytelnika nie obchodzi. I to jest największy problem tej książki. I wiem, że to zabrzmi bardzo... <laughs> To jest raczej średnia rzecz, jeżeli chodzi o mówienie tego w recenzji, bo to brzmi bardzo ogólnie. To znaczy największym problemem tej książki jest to, że ona nie ma tego czegoś. Ona nie ma jakiegoś elementu, który sprawiałby, że ja o tej książce będę myślał. Będę sobie myślał, okej, chciałbym wrócić do tego świata, do tych bohaterów, do tego czegoś. Nie ma tutaj tego czegoś po prostu. I to jest przecież zabawne, bo wydaje mi się, że gdyby tę książkę rozłożyć na czynniki pierwsze i pochylić się osobno nad każdym poszczególnym elementem, to to nie jest, jak mówię, zła książka. Ona jest pewnie poprawna, ale składając to do kupy, no brakuje tutaj czegoś. Typu, nie wiem, powiecie mi Pierwsze prawo, to ja wam odpowiem, czytajcie Pierwsze prawo, bo są świetni bohaterowie, humor idealnie podkreślający to, jak często ludzie są okropni i okrutni. Powiecie Malazan, to ja wam powiem, no najlepsze światotwórstwo, największa epika, jeżeli chodzi o fantasy. A jeżeli powiecie mi Koniarz, no to nie wiem, co mam wam odpowiedzieć, szczerze mówiąc. No koniarz po prostu, jest koniarz i się dzieje. Mam też wątek romantyczny, który wypada średnio. Wybranką serca naszego bohatera jest niejaka Krystyna i <laughs> jak słyszę Krystyna, to mam w głowie tylko Gothica prawdziwą historię i Krystynę z gazowni. Ale to mniejsza. Wątek nie jest jakiś specjalny, mówiąc delikatnie. I też wydaje mi się, że w późniejszej części tej powieści znika. Jakoś tak przestaje się chyba bohaterowi chcieć trochę chyba. Nie ma tu klimatu za bardzo. Nie ma tutaj, wbrew pozorom, jakiejś ogromnej dynamiki. Jest to rzecz bardzo, bardzo prosta. I w ogóle nie wiem, czy to jest tylko moje wrażenie, ale jakbym miał powiedzieć, jaki jest najlepszy element tej książki, może poza koniarzem, który, wiecie, nie jest wybitnym elementem, ale działa w miarę, to bym powiedział, że te wszystkie elementy związane z przygotowaniami. Znaczy czytanie o tych przygotowaniach do wyprawy, o tym, jak na przykład koniarz zajmuje się swoim ekwipunkiem i o tym, że i potem faktycznie widzimy, że on się zna na robocie, to jest okej. Ale to nie jest, wiecie, powód, który by sprawił, że ja tę książkę bym komuś polecił. Wydaje mi się, że ten sposób narracji też jest jakiś taki trochę niemrawy, bardziej kulawy. Że tutaj raz pierwsza osoba narracja i koniarz, potem nagle skaczemy trzecia osoba narracja, jakiś inny bohater. Specyficzne są te przeskoki. Zakończenie nie zrobiło wielkiego wrażenia. No wiecie, to jest jednak jedna z tych książek, gdzie koniarza ciągle ktoś próbuje załatwić, ale koniarz stoi twardo i koniec końców zawsze, prawda, pokonuje przeciwności losu. Więc reasumując, to nie jest zła książka. To jest książka lepsza niż, jak już powiedziałem, Benjamin Ashwood, czy na przykład Obrońca Ahury. Zauważalnie lepsza.
Ale ciągle to nie jest książka, do której na twoim miejscu, <laughs> Foko, ja bym wracał. To znaczy uważam, że ten główny problem, to niby jest jedna rzecz, ale jednak to jest duży problem dla mnie, to jest ta, no mimo wszystko nijakość. Ten brak życia, brak jakiegoś charakterystycznego, wyróżniającego tę książkę elementu. Ja tutaj ponownie rozumiem, że dla niektórych to może być całkiem niezła rozrywka. Taka właśnie prosta, bardzo prosta historia fantasy. Natomiast dla mnie absolutnie szału to nie robi. Czy będę czytał dalej serię o Koniaszu? Raczej nie. Myślę, że już nigdy nie wrócę. Jak mówię, to jest pewnie na wielu płaszczyznach całkiem przyzwoita powieść, ale... I tutaj... Czy ja to powinienem mówić? Bo to zabrzmi brzydko, a ja nie chcę, żeby to zabrzmiało brzydko. No ale dobra, powiem. Wiecie, czasami można zauważyć, jest takie określenie, że wiecie, macie faktycznie artystów, którzy w jakiejś tam dziedzinie działają i macie wyrobników. Po prostu, którzy robią rzeczy. I to jakby nie jest nic złego, jeżeli mówimy o tych wyrobnikach, ale wydaje mi się, że w dużym stopniu właśnie, oczywiście bazując na tej książce, pan Żambo takim wyrobnikiem po prostu jest. Takim rzemieślnikiem, może bardziej to ładniej brzmi. Po prostu napisał książkę i nie ma w tym jakiejś specjalnej głębi, jakiejś wybitności. Po prostu, jak już powiedziałem, pewnie na wielu elementach całkiem solidną powieść. Niespecjalnie mi się podobała. Nie ma tragedii, aczkolwiek nie zachwyciło mnie. Także myślę, że możemy sobie przejść do podsumowania. Postacie. Postacie wypadają nijako. Jedynie powiedziałbym, że koniarz w jakimś tam stopniu ratuje sytuację, ale to też nie jest jakiś, wiecie, spektakularny ratunek. To jest trochę jak z Titanikiem jednak, że wiecie, część pasażerów została uratowana, ale jednak większość poszła na dno niestety. I trochę tak z tą książką jest, więc w skali 10-punktowej wydaje mi się, że 4 to jest chyba odpowiednia ocena. Jeżeli chodzi o historię, to jest trochę lepiej, ale nie jakoś dużo lepiej. To znaczy, podoba mi się sam zamysł, podoba mi się ten motyw wyprawy, podobają mi się te przygotowania do niej. Natomiast jeżeli chodzi o kreowanie jakiejś tam intrygi, zwroty akcji, zakończenie, no bez szału. Jest lepiej, ta książka ma jakieś w miarę okej momenty, natomiast szału nie ma, 5 na 10. Światotwórstwo jest go bardzo mało, mam wrażenie, i to jest wybór, mam wrażenie, autora też, więc nie będę się jakoś bardzo mocno czepiał, natomiast nie polecałbym tej książki komuś, kto szuka ciekawego, głębokiego światotwórstwa. Świat po prostu jest, żeby się wydarzenia mogły dziać. 4,5 na 10. Rozrywka? Szczerze mówiąc, momentami bawiłem się nie najgorzej, momentami się nudziłem. W ogólnym rozrachunku często to, co głównie czułem, to była obojętność. Natomiast wydaje mi się, że piątkę mogę dać, że to jest taka książka, to jest taki aspekt właśnie na 5 na 10. Styl autora poprawny, sceny akcji wpadają ok, nie ma problemów, myślę, które są często obecne przy scenach akcji, czyli tego, że nie wiesz co, gdzie jest, co się dzieje, kto co robi. Tutaj wydaje mi się, że to wypada w miarę ok. Więc jeżeli chodzi o styl, myślę, że też piątkę mogę dać.
Jeżeli chodzi o trudność, nie jest to trudna książka, jest bardzo prosta. 3 na 10. No i jeżeli chodzi o ocenę końcową, no to myślę, że waham się między 5 na 10 a 4,5 na 10. Natomiast wydaje mi się, że jednak przez ten brak jakiegoś takiego jednego wyrazistego elementu, który mógłbym powiedzieć, dam 4,5 na 10. Tak jak mówię, to się da przeczytać, z tego się da czerpać frajdę, aczkolwiek wydaje mi się, że też dało się to zrobić po prostu z tą historią więcej. Przeciętniaczek, średniaczek, może taki słabszy średniaczek, ale nie jest to jakaś tragedia. Jest powiedzmy znośnie, to jest chyba najlepsze słowo. Są elementy ok, są elementy bardzo przeciętne i są elementy nijakie. To też wydaje mi się nie jest tak, że tutaj się, wiecie, coś bardzo... To jest chyba, to powinienem też chyba powiedzieć. To nie jest tak, że tutaj się coś bardzo spektakularnie nie udało, że coś tutaj bardzo, bardzo mocno nie działa. To nie jest tak, że to jest jakiś bohater, który jest totalnie obrzydliwy i odrzuca. Może poza romansem, który się faktycznie moim zdaniem nie udał. Ale tak jak wiecie, mówię, że tutaj się mało co... To nie ma elementu, który się bardzo, bardzo by nie udał, ale też nie ma takiego elementu, który by się bardzo udał. I to jest takie specyficzne miejsce, w którym tę książkę muszę jednak umieścić. No i co? Myślę, że w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.